Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy rozmawiać znowu o aparacie ortodontycznym. Kilka lat temu nagrałam dwa filmiki właśnie związane z aparatem i dużo się właśnie tam pytań pojawiło, na które nie odpowiedziałam, ale jako że za niedługo właśnie będą mi ściągać aparat, za jakiś tydzień, stwierdziłam, że nagram jeszcze jeden taki filmik, bo mam sentyment do tych filmików i czasami się właśnie niektóre takie śmieszne pytania pojawiły, więc stwierdziłam, że w tym filmie obalę niektóre mity. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne pytania na temat aparatu ortodontycznego, to możecie mi zadawać właśnie w komentarzach pod tym filmikiem. Zapraszam również na moje social media, Instagram, Snapchat, gdzie jest mnie więcej niż na YouTubie, tak mi się <laughs> wydaje. Najśmieszniejsze pytanie, które zostało mi zadane, było takie, czy można się całować w aparacie ortodontycznym? Po prostu jak zobaczyłam to pytanie, to naprawdę tak mnie to rozśmieszyło, że masakra. Nie wiem, skąd się biorą takie pytania, ale dużo osób właśnie się zastanawia nad tym. Tak, można się całować. Nie przeszkadza to raczej w niczym, tak mi się wydaje, no chyba że nie znam jakichś technik całowania. Także to by był właśnie jeden taki mit obalony i jeżeli chodzi o drugą rzecz, to właśnie dużo osób też się zastanawia, czy można żuć gumę i tak dalej, więc tak, można. Ortodonta nigdy mi nie powiedział, że nie mogę żuć gumy do żucia, tylko wiadomo, trzeba uważać, żeby się guma nie przykleiła do zamka. Jeżeli się przyklei, no to trochę mogą być potem właśnie problemy z tym, żeby się nic nie stało z zamkiem, ale nawet jeżeli chodzi o mnie, jak mi się coś takiego zdarzyło, to nic złego potem nie miałam z zamkiem ani nic takiego. Tak w ogóle to nigdy jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby mi się zamek odkleił przez te ponad 3 lata. Kolejne pytania, które naprawdę często się pojawiały, to czy wizyta u ortodonty boli? Chodzi o zakładanie już tego wszystkiego. Także jeżeli chodzi o zakładanie, to jakoś to mnie nie bolało. Potem może na następny dzień czy 2 dni później odczuwałam jakiś ból, dopiero właśnie po zakładaniu kilka dni, nie tak od razu. I rzeczywiście miałam tak, że nie mogłam na przykład jeść za bardzo, bo wtedy wszystko czułam i mnie bolały zęby. Ale to raczej szybko przechodzi, znaczy jeżeli chodzi o mnie, to szybko to przeszło, ale to zależy chyba od tego, jaką wadę zgryzu macie i tak dalej. Ja nie miałam jakiejś takiej dużej wady, więc długo ten ból nie trwał, ale no tak jak mówię, wydaje mi się, że to jest trochę indywidualna sprawa. Czy dostałaś te różne szczoteczki czy coś? Nie, nie dostałam żadnych szczoteczek, to już trzeba sobie samemu kupić we własnym zakresie. Kolejne pytanie. Chodzi o pierwszą wizytę sprawdzającą. Czy odciskiwałam szczękę? W tej wizycie czy trzeciej to nie była na pewno pierwsza wizyta, bo na pierwszej wizycie to po prostu wszystko mi tam sprawdzali tak normalnie. Potem musiałam chyba robić jakieś prześwietlenia czy coś. To prawda, że gumki zmienia się co miesiąc.
Tak, wydaje mi się, że tak. Dostaje się wosk, gdyby coś urażało w policzek czy coś. Tak, na pierwszej wizycie dają Ci taki wosk, a potem jak Ci się skończy, to trzeba poprosić. Ja w ogóle nie używałam tego wosku praktycznie, mimo to, że dosyć często właśnie mi zamki podrażniały policzki, to i tak tego nie używałam. Nie wiem czemu, ale no jakoś się bez tego obeszłam. Czy ortodonta mówił Ci, że nie możesz jeść klejących rzeczy? No to to pytanie już było, nie mówił kompletnie o niczym, chyba że o jakichś tam twardych rzeczach, a tak to nie miałam w ogóle żadnych ostrzeżeń. Czy odcisk szczęki jest nieprzyjemny? Jak długo trzeba czekać z tą masą na szczękach? Jest to takie dziwne uczucie, ale do zniesienia i to trwa dosłownie chwilę, jakąś minutę czy coś takiego. Czy musiałaś wyrywać ósemki i czy każdy przed założeniem aparatu musi mieć je wyrwane? Wydaje mi się, że jeżeli byście mieli już ósemki, to musicie je wyrwać przed założeniem aparatu. Na pierwszej wizycie pani doktor mi powiedziała, że jeżeli by mi wyszły ósemki, to muszę je wyrwać od razu, ale mi jeszcze do tej pory nie wyszły, więc trochę się też obawiam, bo skoro za niedługo mam mieć ściągany aparat, to jakby mi tak wyszły po ściągnięciu aparatu i by mi to znowu pokrzywiło zęby, to trochę się boję tego. Mam nadzieję, że mi już nie wyjdą. Jeszcze tam miałam jakieś pytanie na temat koloru gumek i właśnie chciałam Wam powiedzieć, że najlepiej wybierać kolor jasno-różowy, bo wydaje mi się, że tak bardzo nie rzuca się to w oczy i ładnie to po prostu wygląda. Na początku brałam jakiś zielony czy niebieski kolor, ale totalnie to moim zdaniem ładnie nie wyglądało i potem cały czas zaczęłam właśnie wybierać kolor różowy i tak też zostało do tej pory. Także to by było na tyle w tym filmie. Taki krótki filmik, obaliłam trochę mitów śmiesznych. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. I to by było na tyle. No, za niedługo będę miała ściągnięty aparat, więc zobaczycie mnie bez aparatu, jak to wszystko wygląda. No i widzimy się w kolejnym filmie.